Biegnijcie tam na lewo, ja idę na prawo.
Dobra.
Dobra.
Muszę do wozu chyba. Muszę ten wziąć, kurwa. Muszę postać nie stracić. O!
Co to było? Mam bossa!
Gdzieś... Dobra, czekaj, bo tu mamy typów. Jest, są. Dwóch porobiłem! Filip, dwóch po jednym strzale! Tylko jeden został. Dwóch gdzieś pobiegł. Tu są ciała. Dostałem łeb. Masz nekromanta? Podnoś mnie, mordo. Musisz bliżej, dawaj, żeby ich nie podniósł. Za tą skałą coś rzuć, spali ich.
Biegnę, biegnę.
Dwóch porobionych jest.
Pły.
Nie wiem, czy cię nie widzi. No jak go kurwa nie rzuciłem? On dobrze strzela, frajer jebany. Pierdolę go. No, bo on już podnosi ich prawie. Musisz tam spalić coś, ja ci mówię sto razy. Tu do prawej są ciała, do prawej. Na ziemi tu są ciała, za tą skałą. Pablo, on tutaj jest przy Filipie. Podnosi.
Leży.
Leży.
Ta.
Jeszcze jest jeden? Nie. Dobra, to trzech porobiliśmy. Dobra, zajebiście. Ja mam dwa pasy, trzeba szybko bossa ich zabić.
Pewnika to wypierci. Pierci.
Mi banie powchodziły chłopie z tego karabinku na farcie, nie? Ma ktoś szabrownika?
Ja mam, ja mam.
To bierz ostatni.
No wiem.
Czekaj, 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 czekaj.
No ja sobie wezmę jego broń.
Ale to to pożyczam. To ekipa. Kolejna ekipa biegnie.
Mordy, walczcie z nim, ja to idę szybko, mam czepnego granata.
Tutaj są.
Chodźcie tego bossa zabić, ja mam jeden pasek duży.
No to dalej, to od na bossa.
Macie dezorientujący granat może?
Nie mam, kurwa. Oni są tutaj blisko nas, dalej, rusz się pizdę.
Są już typowo za nami. Dalej, wbijaj tam. Dalej, bo oni są u nas na plecach.
Ja mam czepny.
Wbijaj.
Masz czepny, tak?
Nie, ja mam dynamit zwykły.
Dole, teraz nie przejdziemy tymi schodami.
Czekaj, przejdziemy.
Pułapki tu stawiam.
Gdzie on jest?
Dobra, git. Ja idę na zewnątrz. Uważajcie, tu jest pułapka i tu jest pułapka.
Ja też. Kurwa. Pierdolę.
No są. Oni strzelali, tak?
Ja strzeliłem.
Tu już słychać ich do lewej. Zabijali chyba zombiaka. Tutaj są. Dostałem.
To chowaj się. Dostał.
Tam, jeden właśnie tam gdzie Pablo.
No ja go trafiłem dwa razy, ale przeżył.
Ja też go raz trafiłem i też przeżył właśnie.
Tamtego da, dwa razy trafiłem. Tam. Nie.
Dostał.
Nie.
Kroluj.
O.
A gdzieś. Psa zabił.
Dostał.
Kurwa. Tam uciekł, uciekł tam za ten budynek. Dostał dwa razy.
Leży. Leży.
Tam jeszcze jeden jest. Czy dostał on? Bo tam był.
Osy mnie gonią.
Nie?
Jednego zabiłem z mojej strony.
Dwa... Dwa razy tamten dostał. Biorę trofeum, zaraz wam powiem gdzie są.
Nie podnieś się.
Tam jest, tam jest, gdzie, gdzie Filip gdzieś. Jeden jest tylko. Jest tutaj, na wprost, za tym budynkiem.
Leży.
Git.
Pablo, weź trofeum.
Dobra, jest czysto.
Zniszczcie ich na saprownika.
No to czekam, a, aż, a. A gdzie jest to jedno ciało?
Tam gdzieś. Bardziej do przodu. W tych okolicach na dole.
Jest. No to co? Dwie ekipy wyeliminowane. Idę do wozu, tu jest wóz po ammo.
Idziemy czy do ewakuacji.
Nie wiem, jak uważacie?